Młoda energia, miłość do sportu oraz uznanie olimpijczyków. Plebiscyt na dziesięciu najlepszych sportowców wśród uczniów z całej Opolszczyzny odbył się w Publicznej Szkole Podstawowej numer trzy w Grodkowie.
Dzisiejszy jest szczególny, ponieważ jubileuszowy pięćdziesiąty. To dla nas wielkie święto szkoły, wielkie święto naszych absolwentów, sportowców, tych, którzy w minionych jubileuszach zajmowali czołowe miejsca, a przede wszystkim to tradycja, którą e, jesteśmy zobowiązani wobec wielkiego człowieka Zdzisława Zielonki do kontynuowania i robimy to z ogromnym zaangażowaniem i pasją po dzień dzisiejszy.
Młodzi sportowcy przekonywali, że warto wprowadzać ruch do swojego życia.
Zaraziłem się trochę od moich braci, którzy po prostu przede mną uprawiali też sport.
E, bo to sprawia po prostu radość i to jest też pasja taka.
Nagrody tradycyjnie przyznano w trzech kategoriach. Impreza ta nie tylko na stałe wpisała się w tradycję szkoły, ale jest również szczególnym świętem w kalendarzu całego województwa opolskiego.
Trzy kategorie wiekowe, czyli tak jak rozgrywki szkolne w naszym województwie przebiegają i nie tylko w naszym województwie, bo w całym kraju tak się odbywają te rozgrywki, czyli w kategorii tej najmłodszej, czyli Igrzyska Dzieci i to są dzieci do klasy szóstej, następnie Igrzyska Młodzieży Szkolnej to siódme, ósme klasy i Licealiada, czyli szkoły ponadpodstawowe.
Jesteśmy też w szkole, w której pracował Zdzisław Zielonka, osobowość, wielka osobowość Grodkowa, który zapoczątkował te plebiscyty. Ja z tego miejsca bardzo serdecznie chciałbym podziękować pani dyrektor i nauczycielom, a także młodzieży za to, że co prawda pana Zdzisława już nie ma dziesięć lat, ale kultywują ten plebiscyt. To jest bardzo ważne, że on jest, funkcjonuje, no i promuje zarówno szkołę, jak i naszą gminę.
Wszystkim nominowanym oraz zwycięzcom gratulujemy i życzymy dalszych sportowych sukcesów.